W dzisiejszym odcinku Marcin Różalski o wojnie na Ukrainie. Oleksiejczuk odpowiada Bartosińskiemu. Zmiany w rankingach K S W. Janikowski versus Pawlak? Organizacja K S W przygotowała materiał przedstawiający kulisy gali X T B K S W dziewięćdziesiąt dwa, która odbyła się w Gorzowie Wielkopolskim. W nagraniu za kulis możemy śledzić reakcję narożnika Michała Materli na przebieg walki. Szczególnie pod koniec pojedynku, gdy Materla znalazł się w trudnej sytuacji, atakowany przez Kuberskiego, słychać emocjonalną dyskusję o ewentualnym poddaniu przez narożnik walki zawodnika Berserkers Team. Jakub Wikłacz zgłasza swoją gotowość do następnej walki. Olsztynianin podczas wywiadu na kanale sportowym wspomina o dwóch nazwiskach: Oleksij Poliszczuk lub Mijan Zdrawkowicz, którzy oboje odnieśli po dwie zwycięskie walki w polskiej organizacji. Ukrainiec nie występował od stycznia, podczas gdy Zdrawkowicz pojawił się na tej samej gali co Wikłacz. Podczas prowadzonego programu Octagon Live Maciej Turski zasugerował, że przyszła walka prawdopodobnie odbędzie się w czerwcu w rodzinnym mieście zawodnika Czerwonego Smoka.
Jak najbardziej jestem chętny gdzieś tam do szybkiego powrotu, szczególnie że zdrowotnie wszystko jest w porządku. No jeżeli chodzi o pytanie o rywala, to, no to fajnie na przykład, bo się pokazują nowe wschodzące gdzieś tam gwiazdy K S W, takie jak Poliszuk, jak Zdrawkowicz i bardzo chętnie na przykład z tymi osobami też bym się zmierzył. Przede wszystkim chyba z Poliszukiem jest bardzo ciekawą osobą i bardzo ciekawym zawodnikiem, więc myślę, że to by też była bardzo dobra walka.
Dajcie znać w komentarzach, z kim według Was powinien zmierzyć się w następnej walce Wikłacz. Po gali X T B K S W dziewięćdziesiąt dwa w Gorzowie Wielkopolskim doszło do sporych przetasowań w rankingu organizacji. Piotr Kuberski awansował na drugie miejsce wagi średniej po zwycięstwie nad Michałem Materlą, który pozostał na piątej pozycji. Damian Janikowski spadł na trzecie miejsce. Wiktor Zalewski wskoczył na siódmą pozycję w kategorii półśredniej po zwycięstwie z Adrianem Zielińskim. Zuriko Jojua zachował drugie miejsce w kategorii koguciej mimo przegranej walki o pas z Wikłaczem, a Milian Zdrawkowicz awansował na czwarte miejsce po pokonaniu Kamila Szkaradka. Na początku swojej ostatniej walki Damian Mieczkowski doznał złamania ręki. Po przeprowadzonej operacji zawodnik stanowczo wyraził chęć ponownego starcia z ostatnim rywalem w ramach rewanżowego pojedynku. Uraz, którego doznał po kilku wymianach w stójce, okazał się złamaniem. Uniemożliwił Polakowi kontynuację pojedynku. Damian poinformował, że przeszedł już operację ręki i pokazał zdjęcie rentgenowskie z połączoną kością w przedramieniu. Zawodnik z Kołobrzegu poinformował, że jest już po operacji i pokazał zdjęcie rentgenowskie ze spalonej kości w przedramieniu. Mieczkowski napisał: już po operacji. Z tego miejsca chcę podziękować najlepszemu specjaliście w swoim fachu, lekarzowi medycyny Grzegorzowi Janusowi, specjaliście ortopedii, który perfekcyjnie naprawił to, co zepsułem podczas ostatniej walki. Nie napiszę, że wrócę szybko, ponieważ donikąd się nie wybrałem. Jestem cały czas w tym samym miejscu gotowy, aby spełniać marzenia. W swojej ostatniej walce, która miała miejsce w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, Paweł Pawlak stanął naprzeciwko Michała Materli i po raz pierwszy zdołał obronić swój mistrzowski tytuł. Teraz za pośrednictwem Instagrama Plastinio ogłosił, że szykuje się do kolejnej obrony tytułu. Czas ciężko trenować, czekają mnie w tym roku dwie ciężkie walki, ale damy sobie ze wszystkim radę. Jak obstawiacie, z kim następna walka i gdzie? Na te słowa szybko zareagował Damian Janikowski, który napisał: już drugi raz się pytasz, będzie klepane. Sebastian Rajewski, zmagający się z problemami zdrowotnymi, został zmuszony do wycofania się z zaplanowanego pojedynku z Aymardem Guiem podczas gali X T B K S W dziewięćdziesiąt trzy. Zawodnik poinformował o swojej sytuacji za pośrednictwem mediów społecznościowych. Po powrocie z obozu przygotowawczego w Tajlandii zachorowałem i przez długi czas nie mogłem dojść do siebie. Choroba i antybiotyk zabrały mi dużo wypracowanego zdrowia. W przeszłości stawałem do walk w podobnej sytuacji, będąc chorym na tydzień, dwa lub trzy przed walką. Czasami wygrywałem, a czasami przepłacałem ambicje porażką. Nigdy się nie poddałem, wracam do zdrowia i dalej pracuję. Dziękuję za wsparcie i za to, że jesteście ze mną. Mam nadzieję, że wkrótce będę miał szansę zrekompensować się wspaniałą walką i zwycięstwem. W związku z jego absencją, nowym przeciwnikiem Guija będzie Francisco Barrio, który jest czempionem chorwackiej organizacji F N C. Jego kariera w K S W zaczęła się od pierwszej przegranej z Mateuszem Legierskim, następnie zwyciężył z Bartłomiejem Koperą oraz Łukaszem Rajewskim. Ostatni jego występ w K S W miał miejsce w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i musiał uznać wyższość Macieja Kazieczki. szóstego kwietnia w hali Adidas Arena w Paryżu podczas gali X T B K S W dziewięćdziesiąt trzy dojdzie do starcia Alphonse Rocher-Labez, mistrza francuskiej marki M M A G P, z debiutującym w okrągłej klatce Kenjim Bortoluzzi, Szwajcarem, który ma na swoim dorobku już dwa europejskie pasy. Walka odbędzie się w kategorii koguciej. Alphonse Rocher-Labez, młody francuski zawodnik M M A, ma za sobą trzynaście pojedynków, z którym dziesięć zakończył zwycięstwem. Jego kariera obejmuje walki w różnych krajach i zdobycie pasa mistrzowskiego w organizacji M M A Grand Prix. Kenji Bortoluzzi ze Szwajcarii również posiada imponujący rekord. Stoczył szesnaście pojedynków, z czego jedenaście wygrał i dorobił się pasów mistrzowskich Austriackiej Federacji W S F C i Swiss M M A Championship. Obaj zawodnicy mają bogate doświadczenie międzynarodowe. Ostatnim dodanym pojedynkiem do karty walk gali X T B K S W dziewięćdziesiąt trzy we Francji będzie pojedynek kobiet. Sandra Sukar, niepokonana zawodniczka z rekordem trzy zero, stanie do walki z doświadczoną Flor Hani, która ma na swoim koncie sześć zwycięstw i trzy porażki. Sandra Sukar, znana jako The Cedars Gal, to wschodząca gwiazda M M A z Libanu, która ma na swoim koncie trzy zwycięstwa bez porażki. Swoją zawodową karierę zaczęła od zwycięstwa przez poddanie Rebeki Elsater. Następnie miesiąc później odniosła kolejny triumf z Anna Bruną Rados. Jej imponująca passa zwycięstw doprowadziła ją do debiutu w K S W, gdzie zmierzyła się z dotąd niepokonaną Wiktorią Czyżewską, którą rozbiła w trzeciej rundzie. Jej przeciwniczka Flor Hani z Polinezji Francuskiej ma doświadczenie sześciu zwycięstw i trzech porażek. W profesjonalnych zawodach M M A Flor Hani stoczyła dziewięć pojedynków, z których sześć zakończyła zwycięstwem. Dotychczas Hani rywalizowała na galach organizowanych w Polinezji Francuskiej, kraju, który reprezentuje, jak również w Francji, Anglii czy Stanach Zjednoczonych. Walczyła dla renomowanych organizacji takich jak Invicta czy Legacy Fighting Alliance. Teraz, wchodząc do klatki K S W, ma za sobą dwa kolejne zwycięstwa. Podczas gali X T B K S W dziewięćdziesiąt cztery, która odbędzie się jedenastego maja w Ergo Arenie w Gdańsku, dojdzie do starcia dwóch efektownie walczących zawodników wagi średniej. Bartosz Leśko, ekspert w poddawaniu rywali, zmierzy się z Michałem Michalskim, który znany jest z częstych nokautów. Bartosz Leśko, zawodnik Mighty Bulls, ma na koncie cztery walki w K S W, z których trzy zakończył zwycięstwem, w tym debiutancką walkę z Damianem Piwowarczykiem. Po porażce z Tomem Breesem wrócił na ścieżkę zwycięstw w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Łącznie stoczył dziewiętnaście pojedynków z trzynastoma wygranymi i dwoma remisami. Michał Michalski, reprezentujący Ankos M M A, wygrał osiem walk w K S W, w tym ostatnią z Dominikiem Hamburgerem. Ma na koncie cztery zwycięstwa przez nokaut i siedem wygranych przed czasem, z których sześć odniósł w pierwszej rundzie. Niepokonany mistrz K S W, Adrian Bartosiński, ostatnio skrytykował warunki treningowe Michała Oleksiejczuka, twierdząc, że pomimo dobrych zarobków trenuje on w szopie. Bartos zasugerował, że zawodnik nie powinien być jednocześnie swoim trenerem, co zdaniem Bartosa ma miejsce w przypadku Husarza i jego brata. Cezary Oleksiejczuk odpowiedział na te komentarze w rozmowie z Oktagon Live, stwierdzając, że Bartosiński nie ma pojęcia o realiach treningowych.
Kompletnie przestrzelone z jego strony, bo komentuje, nie, nie znając tematu, nie wie, jak wyglądają u nas treningi, nie wie, że my mamy tak naprawdę head coacha, gdzie wcześniej wspominałem, jest to nasz właśnie trener, z którym już działamy od siedmiu lat. No i to w ogóle ta jego wypowiedź to było nie na miejscu. Jeszcze gdzieś komentuje, że, że my trenujemy w szopie, gdzie może na taką szopę nawet go nie stać, także dla mnie to nie było na miejscu.
Cezary Oleksiejczuk ujawnił, że otrzymali wiele propozycji, lecz ich akceptacja zależy od spełnienia konkretnych warunków. Potencjalny transfer do K S W mógłby być korzystnie odebrany ze względu na zainteresowanie konfliktu Michała z Bartosem.
Jeśli, jeśli jakieś tam moje, moje warunki zostaną spełnione, to, to mogę zostać w Polsce, ale ja, ja nie mówię, że ja tam wyląduję w K S W, zobaczymy, co, co organizacja zaproponuje, tak? Rozważymy wszystkie oferty, ale na pewno jeśli jakaś organizacja by chciała, żebym został tutaj w Polsce i, i na przykład nawet z tym Adrianem Bartosińskim, no na razie możemy gdybać, miałaby się odbyć walka, no to na pewno, na pewno bym chciał, żeby, no, że te warunki po prostu byłyby na pewno dość wysokie z mojej strony, jakbym miał się złączyć z organizacją K S W. No i tak to widzę, a, a najlepsze to by było, jakbym, jakbym miał już dołączyć do K S W, to żeby od razu zawalczyć o, o pas mistrzowski.
Możliwe jest, że zanim Oleksiejczuk dołączy do Federacji K S W, w kategorii półśredniej pojawi się nowy mistrz. Podczas głównej walki wieczoru X T B K S W dziewięćdziesiąt cztery Bartos będzie bronił tytułu w starciu z Andrzejem Grzebykiem. Cezary Oleksiejczuk przyznaje, że w przypadku takiego rozwoju wydarzeń jego pierwszym celem będzie zdobycie pasa mistrzowskiego. Następnie planuje stoczyć pojedynek z Bartosińskim.
Jakby doszło do takiej walki, no to wiadomo, że zawsze każdy jakieś szanse ma, ale jakby to wyglądało, to co, stanąłbym naprzeciwko niego, i kopnąłbym w głowę tego Krasnala i byłoby po walce. To, to, to mój wymarzony scenariusz.
Jak myślicie, kto by wyszedł z oktagonu z ręką w górze, Bartosiński czy Oleksiejczuk? Dajcie znać w komentarzu. Oktagon M M A, dynamicznie rozwijająca się marka mieszanych sztuk walki, zaplanowała kolejne emocjonujące wydarzenie. Tym razem fani sportu walki będą mieli okazję śledzić zmagania zawodników na stadionie we Frankfurcie. Organizacja Oktagon M M A ogłosiła, że ich kolejna gala, Oktagon sześćdziesiąt dwa, odbędzie się dwunastego października w Deutsche Bank Park we Frankfurcie, gdzie zwykle grają piłkarze Eintracht Frankfurt. Stadion ten może pomieścić pięćdziesiąt osiem tysięcy widzów na trybunach i dodatkowo na płycie boiska. Ciekawostką jest, że będzie to drugie takie wydarzenie w Oktagon M M A na stadionie piłkarskim po gali Oktagon pięćdziesiąt osiem w Pradze. Istnieje szansa, że gala przyciągnie rekordową liczbę widzów, przewyższając dotychczasowy rekord K S W na Stadionie Narodowym w Warszawie. Obiekt może pomieścić około pięćdziesiąt osiem tysięcy widzów, nie licząc miejsc na płycie. Marcin Różalski ma spore wątpliwości co do przebiegu tej wojny i prawdziwych intencji Władimira Putina. Różal zadał kontrowersyjne pytanie do swoich odbiorców na temat wojny na Ukrainie. Zobaczcie, co Różal ma do przekazania. Zobaczcie, co Różal miał do przekazania oraz dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o wypowiedzi byłego zawodnika K S W.
Dobry wieczór, szanowny. Takie szybkie pytanko mam do ludzi bardziej oczytanych i inteligentnych ode mnie. Jeżeli jest wojna i chcę całkowicie spacyfikować państwo, odciąć od, od pomocy, od jakichś środków jakichkolwiek, żeby państwo zarabiało pieniądze i tak dalej, no to niszczę drogi kolejowe, niszczę infrastrukturę drogową, żeby nie była pomoc w żaden sposób dostarczana, żeby nie można było eksportować towarów, za które są zarabiane pieniądze. Władimir tego nie zrobi, nie zrobił, cały czas eksportowane są towary typu zgniłe zboże, et cetera, et cetera z Ukrainy, plus idzie pomoc i tak dalej. Czemu? Nie wiem, właśnie to jest moje pytanie, chciałbym się dowiedzieć. Ja mogę się tylko domyśleć, że to jest z góry gdzieś założony projekt korporacji z innych państw, żeby tego nie robił, bo, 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 bo pieniądze potracą, bo z góry jest to założone właśnie jak chodzi o na przykład o ubój rolnictwa w Europie i tak dalej, i tak dalej. Mogę się oczywiście mylić, chętnie przyjmę kawałek soczystej wiedzy na ten temat. Dziękuję, pozdrawiam i czekam na odpowiedź.
Jan Błachowicz jest już po drugiej operacji. Po operacji pierwszego barku, który sprawiał mu problemy i uniemożliwił udział w ostatniej walce, przyszedł czas na drugi bark. Błachowicz skorzystał również z okazji, aby poddać się zabiegowi oczyszczenia zatok, co ogłosił w mediach społecznościowych. Dzień dobry, to będzie piękny dzień. Jak już byłem pod narkozą, to dlaczego od razu nie przepłukać zatok? Taka opieka kompleksowa, tylko w Centrum Medycznym M M L. Czuję się naprawdę dobrze. Cieszę się na maksa, że mam ten proces już za sobą i z tą energią wchodzę na kolejny etap. Jeszcze chcę zrobić coś dużego, dla siebie, dla was. Jeszcze raz wielkie dzięki dla całego zespołu M M L, jak w domu, najlepiej. Jeśli podobał Ci się odcinek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał.